Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, do mnie ta informacja dotarła jakoś kanałami, no nie przeczytałem o tym w żadnym większym medium, co akurat nie jest argumentem, bo wiadomo, jak to się odbywa nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Są dwie techniki, albo wyciszanie, albo zalewanie ekskrementami rozmaitymi i spraw i ludzi, które są niewygodne. No niemniej jednak to już jest taki sygnał, który troszeczkę daje do myślenia. A mówię oczywiście, proszę Państwa, o tytułowym, tytułowej sensacji, czyli z rzekomej współpracy Morawieckiego z niemiecką służbą specjalną STASI. No i tutaj trzeba podkreślić bardzo wyraźnie, że mówimy o N R D-owskiej komunistycznej służbie, a nie o służbach specjalnych Republiki Federalnej Niemiec, czy jak to się mówiło kiedyś R F N-u, w czasach, gdy jeszcze funkcjonowała N R D. Proszę Państwa, autorem tej sensacyjnej informacji jest człowiek, który pracował w przeróżnych miejscach, tak, tak różnych jak Gazeta Polska i Onet, jak Gazeta Warszawska i Wprost, Telewizja Polska i parę jeszcze innych, Dziennik Polski zdaje się. I to też jest dla mnie taki sygnał naprowadzający na to, że no, mamy do czynienia z człowiekiem, który praktycznie tam, gdzie trafi, tam się odnajdzie. Odwiedziłem też jedne jego kanał, no i tam oczywiście mamy do czynienia z klasyką, czyli cała liczba linków do różnych pozycji, które można kupić u tego pana, prośby o łapki w górę i tak dalej. No czyli raczej, raczej klasyk, proszę Państwa, raczej standard. I to jest to, co, co na starcie, proszę Państwa, wzbudza szereg moich wątpliwości. Sprawą nie zajmuje się praktycznie nikt po, poza internetową niszą, no i to taką niszą, że powiem nieskromnie, no raczej uważam się za człowieka, który dociera do różnych zakamarków internetowych i, i szuka informacji na wszelkie możliwe sposoby, a ta sensacja jakoś mnie ominęła. Dopiero za pośrednictwem Twittera dotarłem do tego, że no Ryżyk, no co ty? Nie jęcz. Teraz wygadamy o Morawieckim i STASI. Idź na górę. No idź do brata. No i proszę Państwa, jeśli dotarłem e, ja, taki genialny poszukiwacz rzeczy e, nietypowych i ulotnych, do tej informacji gdzieś po, po czasie i za pośrednictwem Twittera, no to to pokazuje skalę niszowości zjawiska. No ale dobrze, proszę Państwa, to są wszystko argumenty, argumenty przeciw tej sensacji, znaczy nie tyle przeciw tej sensacji, co, co pozwalające wątpić w, w to rewelacyjne odkrycie. No ale zabawmy się w adwokata diabła, czyli w adwokata, w adwokata Morawieckiego i spróbujmy to poukładać logicznie, zaczynając od takich podstawowych informacji jak data urodzin Morawieckiego i data likwidacji Stasi. Proszę Państwa, Morawiecki urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, a Stasi zlikwidowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. No czyli Morawiecki miał dwadzieścia dwa lata, gdy likwidowano Stasi. No pytanie, tu autor tych sensacji nie podaje, on podaje tylko takie dwie jakieś zdawkowe informacje, że on miał być zarejestrowany dwukrotnie jako agent. Nie podaje, w jakim okresie miało, miałoby się to wydarzyć. Co, na czym miałaby polegać? Aha, i tu jeszcze, jeszcze pada taka dziwna informacja, że on był zarejestrowany jako nieformalny, e, nieformalny agent Stasi. Bo nie wiem, proszę Państwa, nie jestem Cenckiewiczem ani badaczem archiwów, archiwalnych dokumentów służb specjalnych, ale wydaje mi się, że w niemieckim porządku coś takiego nie funkcjonowało jak, jak nieformalny agent Stasi. Może był zarejestrowany, tylko to jak było w przypadku tej słynnej listy Bronisława Wildsteina, na której znaleźli się zarówno współpracownicy, jak i inwigilowani służby bezpieczeństwa, więc może się przewijać nazwisko Morawieckiego w aktach Stasi, no bo pamiętajmy, że on tam, no, przynajmniej według własnych opowieści, był jakiś strasznie groźnym opozycjonistą, nawet esbecy mu kazali grób kopać. No to być może w, w, w jakimś zakresie Stasi się nim interesowała, tym bardziej, że proszę Państwa, miejscem działalności opozycyjnej Morawieckiego była, był Wrocław, był Dolny Śląsk, czyli bezpośrednie sąsiedztwo z, wówczas z N R D. Natomiast, proszę Państwa, dlaczego Morawiecki miałby budować karierę w związku z tym, że był komunistycznym agentem, tak to rozumiem, niemieckich służb specjalnych, które to służby specjalne upadły w, w dziewięćdziesiątym roku, no to ja tego, proszę Państwa, do końca nie rozumiem. Na czym, na czym miałaby ta zależność polegać. Natomiast gdy się przyjrzymy karierze Morawieckiego, no to widzimy, że ona jest naprawdę co najmniej dziwna, bo tutaj się absolutnie zgadzam i podpisuję rękoma i nogami pod tymi twierdzeniami Że prawdziwego opozycjonisty, prawdziwego człowieka, który walczy z systemem na wszelkie możliwe sposoby, no to nie ustawia się w, w bankach, zwłaszcza w tamtym czasie, to, to, to był czasy jeszcze Balcerowiczowskiego, on zaczynał karierę, to przypadkowi ludzie, jeszcze synowie opozycjonistów, jeszcze bardziej radykalnych niż sam się przedstawia Morawiecki, no to takich karier, proszę Państwa, zwyczajnie nie robili. Zresztą najbardziej uznawani przez najbardziej groźnych opozycjonistów w czasach komuny, no to proszę Państwa, kończyli tragicznie, tak jak skończył chociażby Przemyk. Yy, czyli po prostu został zakatowany, czy, czy przyjaciel Wildsteina Pyjas po prostu zostali zakatowani przez S B ków, a nikt się tam nie bawił w jakieś kopanie grobów. No jeśli S B cy zabawili się z Morawieckim w kopanie grobów, no to przepraszam bardzo, używali go za smarkacza, nie groźnego opozycjonistę i po prostu chcieli mu dać tam jakąś szkołę życia. No albo druga możliwość to jest taka, że ta historia została przez Morawieckiego e, przez Morawieckiego wymyślona. No proszę Państwa, nieistotne. Czy istotne jest to, czy ta cała sensacja, ta cała rewelacja e, tłumaczy to, w jakim miejscu jest Morawiecki i co teraz robi? Moim zdaniem absolutnie nie, proszę Państwa. Moim zdaniem absolutnie nie, e, bo e, sprawa wydaje się dość prosta, proszę Państwa. Jeśli mamy do czynienia z Morawieckim, który był i doradcą Tuska, i ulubieńcem Kaczyńskiego, no to mamy mniej więcej do czynienia z taką modelową karierą cyniczną człowieka, który odnajdzie się wszędzie, w każdym środowisku, byle to środowisko zapewniło mu awans, awans społeczny. No i teraz, proszę Państwa, gdy się pojawia taka sensacja, to ja nie, nie, nie wierzę, że ona nie dotarła. Skoro dotarła do mnie, to dotarła na przykład do struktur partyjnych Platformy Obywatelskiej. No a ci ludzie z Tuskiem na czele z całą pewnością nie mieliby najmniejszych problemów, takich problemów, jak przedstawił to autor tej, tej sensacji. Ja nie wymieniam celowo jego nazwiska, niech każdy sobie pracuje na swoje. Jaką przedstawił autor tej sensacji, mianowicie dotarcia do Instytutu Gaucka i wypożyczenie tych akt, aby sprawdzić, zweryfikować sensację. No proszę Państwa, no wyobrażacie sobie, co by się działo, gdyby o tej sprawie napisał Onet albo T V N i to w środku kampanii wyborczej, że Morawiecki jest agentem STASI, no to byłaby bomba, nie kapiszon podmokły, jak to mówił klasyk Kaczyński, ale bomba, prawdziwa bomba.
Być może do takiej sytuacji dojdzie, no to wówczas będę mógł się racjonalnie, rzeczowo na ten temat wypowiedzieć. A póki co, proszę Państwa, traktuję to jako jedną z niszowych sensacji internetowych, no, która jak zwykle pozwala zrobić trochę szumu wokół siebie. Tam zdaje się, że autor nawet nie ukrywa, co było jego celem. Marzył o dziesięciu tysiącach subskrybentów, którą to liczbę już przekroczył, a teraz prosi o więcej. I nic więcej tu się nie da powiedzieć. Natomiast y, trzeba na to spojrzeć jeszcze z innej strony. Proszę Państwa, to jest zawracanie czterech liter. Bo biorąc pod uwagę to, jaki jest w cudzysłowie dorobek Morawieckiego, no to proszę Państwa, nawet gdyby było prawdą, że on gdzieś tam współpracował ze Stasi jako nieformalny agent, cokolwiek ma to oznaczać, no to ja bym to uznał za... Ja bym tego grzechu nie umieścił w pierwszej dziesiątce grzechów Morawieckiego. Tego, co on dokonał przez te, osiem, przez te ostatnie pięć lat. Pięć lat, on gdzieś tak w dwa tysiące szesnastym chyba, czy sześć lat. W dwa tysiące szesnastym chyba wygryzł szydło i został premierem. No ale już wcześniej robił swoje, to nawet można powiedzieć siedem, siedem lat. No i to oczywiście na pierwszym miejscu, wiecie Państwo, co jest. Na pierwszym miejscu jest dwieście tysięcy rodaków, których pożegnaliśmy i to w fatalnych, fatalnych okolicznościach, a większość z nich, bo to też nie jest tak, że wszyscy mogli przeżyć, ale spora, sporo z tych ludzi mogło przeżyć, gdyby nie decyzje podejmowane w taki inny sposób przez Morawieckiego. Na drugim miejscu mamy to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Później mamy przecież całą serię wydatków z budżetu państwa, które na łączną sumę można liczyć około dwieście pięćdziesiąt miliardów, czyli dwieście na rozmaite idiotyczne tarcze, kiedy to się zabraniało ludziom wykonywać swoich obowiązków, swojej pracy i prowadzić swoich biznesów, a później kolejne pięćdziesiąt zostało dorzucone na Ukrainę. W konsekwencji to, co się dzieje z cenami paliw, prądu i tak dalej, i tak dalej. No proszę Państwa, można wymieniać w nieskończoność. Czy mnie jest potrzebna do szczęścia i do oceny Morawieckiego taka sensacja, że on był jakimś nieformalnym agentem Stasi? Czy mnie to jest potrzebne do podsumowania życiorysu i działalności tego człowieka? Proszę Państwa, absolutnie nie. Jeszcze raz powtórzę, uważam to za zawracanie czterech, czterech liter. Natomiast jeśli ktoś chce poważnie do tego podejść, rzeczywiście przewertować, bo ja nie, nie bardzo wierzę w tą tezę, że, bo ona oczywiście buduje napięcie, buduje taką atmosferę sensacji wokół tego wszystkiego, że w Instytucie Gaucka nie można otrzymać dokumentów, bo tam jest Ja przypominam, że Instytut Gaucka w, w przeciwieństwie do I P N-u to, to był pierwsze, to w ogóle pomysł enerdowski na lustrację był taki, że wszystko jest dostępne. No albo tam składa się jakieś nieformalne wnioski, albo nie wiem, są jakieś inne przyczyny, które sprawiają, że ten dziennikarz nie mógł dotrzeć do tych informacji. No ale jeśli ktoś się zajmie tym na poważnie, a tak jak mówię, no potencjał tu po stronie Tuska i jego ludzi jest potężny. Ja nie sądzę, żeby oni nie potrafili tego załatwić na jeden telefon, nawet gdyby to było rzeczywiście jakieś tam tajne przez poufne, to wiadomo, że Niemcom zależy na tym, aby, aby wysadzić obecny rząd, a, a do władzy, żeby wrócił Tusk. No tu też jest, proszę Państwa, jakiś sygnał. No skoro, skoro Morawiecki jest trzymany za twarz przez Niemców, no to on trochę za bardzo do tych Niemców mimo wszystko pyskuje, chociażby w sprawach tych K P O, chociaż z drugiej strony, no to, to trzeba przyznać, że politykę na kolanach, co mu Ziobro wytyka na każdym kroku, też prowadził. Tak czy inaczej, proszę Państwa, dla mnie to nie jest żaden temat. Dla mnie to nie jest temat. Poproszono mnie, wielu ludzi mi prosiło, żeby się do tego jakoś odniósł, czy to jest właśnie bomba, sensacja na takim poziomie, że może wywrócić polską scenę polityczną. Proszę Państwa, no gdyby taki potencjał w tej sprawie istniał, to myślę, że poważni ludzie dawno by się tym zajęli. No ale po, poczekajmy, prześledźmy. Na tym etapie, na, na te etapie tych niszowych informacji, których nie podejmuje żadna większa stacja, ani politycy się z, z tej pierwszej półki, pierwszego szeregu nie wypowiadają, to uważam, że to jest taki trochę troszeczkę humbug niszowy, internetowy, który pozwala zaistnieć pewnym ludziom, a większego potencjału to za sobą nie niesie. Natomiast jeśli ktoś się zajmie tym na, po, na poważnie, pokaże dokumenty, pokaże dowody na to, że Morawiecki był jednak agentem Stasi, no to będzie to taka, proszę Państwa, wisienka na torcie tego C V, tego karierowicza cynicznego, na chłodno kalkulującego tylko i wyłącznie własne korzyści. No ale to pożyjemy, proszę Państwa, zobaczymy. Póki co to nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Proszę Państwa, Morawiecki ma tyle na sumieniu, że obojętnie co tam jest, co tam są za kwity, czy ich nie ma, czy jest to wymysł, czy, czy coś jest na rzeczy w przepastnych archiwach Stasi, nie ma to dla mnie większego znaczenia. Oczywiście ucieszyłbym się, gdyby jeszcze taką pałką po grzbiecie za całokształt dostał Morawiecki, ale nie sądzę, żeby ta pałka była konieczna, aby go w odpowiedni sposób podsumować. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.